Do wymiany filtra pyłkowego, czy też filtra kabinowego w Fordzie S-Maxie będą nam potrzebne następujące narzędzia. Jest to klucz z grzechotką najlepiej, pasująca do tego nasadka dziesięć milimetrów oraz siedem milimetrów i przedłużka, najlepiej w miarę giętka, ułatwi nam to pracę. I oczywiście filtr pasujący do naszego samochodu. Najpierw musimy odkręcić trzy śruby dziesięciomilimetrowe, na których, nakrętki dziesięciomilimetrowe, na których zamontowany jest pedał gazu. Nie ruszać proszę żadnych kabli, tak jak kabla od pedału gazu albo od, z boku przy konsoli środkowej. Jeszcze jeden kabel w drodze. Najlepiej odsunąć sobie najpierw fotel kierowcy, żeby było trochę więcej miejsca i powoli, cierpliwie, żeby sobie ani autu krzywdy nie zrobić, rozpocząć pracę. Po odkręceniu wszystkich trzech nakrętek delikatnie zdjąć pedał gazu, odsunąć go na bok, nie odczepiając kabla, na którym jest przymocowany. Można spróbować sobie go jakoś przymocować, na przykład do innego pedału albo do e, poduszki powietrznej na górze, e, za pomocą taśmy klejącej lub jakiegoś paska, jak kto woli. Ja wolałem zostawić go luźnym, żeby móc sobie go przesuwać tak, żeby mi było wygodnie. Teraz należy się zabrać za dwie siedmiomilimetrowe śruby. Mogą to być też trzy, ponieważ widziałem, że w osłonie, która jest przymocowana nimi, są trzy otwory na śruby, jednak u mnie to były tylko dwie śrubki. Trzeba je odkręcić i zdjąć osłonę, za którą znajduje się filtr. Tak jak mówiłem, można spróbować sobie przymocować pedał, na przykład do drugiego pedału. Tak też próbowałem, ale jak się potem okazało, tak czy tak mi przeszkadzał.
No, po odkręceniu śrubek można zdjąć osłonę i powoli wyciągnąć nasz filtr. Właśnie radzę to robić powoli, krok po kroku. Najpierw trochę z dołu go wyciągnąć, później z góry go nacisnąć, tak żeby przechodził pod kablem i znowu z dołu go trochę wyciągnąć i znowu z góry trochę nacisnąć, żeby się przesunął pod kablem. Nie ma co się martwić, on jest giętki, nic mu się nie zrobi. Oczywiście nie przesadzać siłą, bo porwać się może, ale raczej, raczej tego nie zrobimy. Powoli, krok po kroku i wyjdzie. Teraz zwrócić uwagę na airflow napis, także w którym kierunku powietrze przechodzi przez filtr. To ważne, żeby filtr funkcjonował poprawnie. I powoli filtr włożyć w otwór, także krok po kroku, najpierw trochę go z dołu wsunąć, później docisnąć z góry, przecisnąć pod kablem i krok po kroku wejdzie. Jest to niestety bardzo stresujące, przynajmniej dla mnie było, ale, ale krok po kroku i się wszystko uda.
Ups.
Wszystko udało się poprawnie zrobić. Filtr jest na swoim miejscu. Teraz założyć tylko klapkę, czy też osłonę, przykręcić ją, przykręcić pedał gazu. Niezbyt mocno dociągać śruby, żeby później łatwo było je odkręcić, żeby nie stawiały problemów i tak, szczególnie przy pedale gazu. Śruby są, gwint jest dość długi, więc, więc trzeba to odpowiednim kluczem je odkręcać i dokręcać, żeby sięgnęło na nakrętki. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. W dalszej części filmu będzie tylko pokazane, jak to poskręcać, ale to po prostu jest odwrotna kolejność odkręcania i to wszystko. Dziękuję bardzo.